W pudełku jest 40 kul. Wśród nich jest 35 kul białych, a pozostałe to kule czerwone. Prawdopodobieństwo wylosowania każdej kuli jest takie samo. Z pudełka losujemy jedną kulę. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że otrzymamy kulę czerwoną, jest równe. I są cztery wyniki. Narysujmy sobie pudełko, w którym jest w sumie 40 kul, a 35 białych. Pozostałe to są czerwone. No to chyba, patrząc się na te wyniki, widać już, że tych kul czerwonych jest po prostu 5. I teraz losujemy z tego pudełka jedną kulę. Każda jest jednakowej wielkości, więc wkładając rękę do pudełka nie wiemy, jaką wylosujemy. A zatem możemy wylosować z tego pudełka albo kulę białą, albo czerwoną. Nas interesuje tylko kula czerwona, a zatem ile sprzyja? Sprzyja 5 kul. A ile było wszystkich? 40. Zatem prawdopodobieństwo naszego zdarzenia A jest równe 5 czterdziestych. No nie ma takiego wyniku, ale jeżeli skrócimy go przez 5, to wynik wyjdzie po prostu 1/8. Ja to pokazałem na pudełku. Równie dobrze można byłoby wypisać tak, że wszystkich możliwości jest 40, kul czerwonych, czyli sprzyjających, jest 5. No i dokładnie ta sama zasada i ten sam wynik wyjdzie, dający odpowiedź A.